Studencie Polibudy lub AGH, a także wszyscy fani robotyki. Oto RC Rower z sześciostopniowym ramieniem robotycznym, czyli mobilna platforma, która łączy zdalne sterowanie pojazdem i precyzyjne manipulacje. Projekt został starannie opracowany, a sam druk zajmuje około 32 godzin i mieści się na 9 stołach roboczych. Do sprawnego działania potrzebujesz dodatkowych komponentów, od Arduino Mega i modułów NRF24L01 po serwomechanizmy MG oraz silniki DC ze sterownikami, joystick i kilka innych rzeczy. W społeczności MakerWorld projekt cieszy się entuzjastycznym odbiorem wśród użytkowników, a ja osobiście uważam, że to znakomity zestaw dla entuzjastów robotyki, idealny do nauki mechaniki, elektroniki i programowania w jednym. Dlatego jeśli marzysz o własnym mobilnym robocie, który jeździ, podnosi i manipuluje przedmiotami na Twoje polecenie, ten projekt jest dla Ciebie.